Dzień dobry szanowne, dzień dobry szanowni, majowe dwa równe skoki. Dzisiaj o modelu PDCA, który został zaimplementowany do wielu standardów zarządzania. Odwołamy się dzisiaj do jednej normy, tej najbardziej popularnej na świecie normy, czyli normy ISO 9001 i do jej polskiego wydania, po to, żeby ten model z jednej strony umiejętniej wykorzystać i zrozumieć, po co on w ogóle stanowi pewnego rodzaju bazę, fundament dla podejścia systemowo-procesowego, a z drugiej strony, moi drodzy Państwo, żeby się też z tytułu tego modelu i jego transkrypcji do normy 9001 uśmiechnąć. Zacznijmy od tej kwestii, która merytorycznie jest znacznie ważniejsza. Otóż, moi drodzy, model PDCA, czy to w normie ISO 9001, czy w każdym innym standardzie, on przypomina nieco pralkę. Takie skojarzenie może dla Państwa się wydawać dość dziwne, ale rzeczywiście proszę zwrócić uwagę, że nawet graficznie, jak popatrzymy, to ten model rzeczywiście przypomina bęben od pralki. Tak? My musimy najpierw pralkę zaprogramować, my musimy tą pralkę załadować, czyli musimy mieć pewne wejścia, które następnie poddajemy działaniom operacyjnym i w ramach tych działań operacyjnych chcemy uzyskać lepszy, czystszy efekt. O skojarzeniu pomiędzy modelem PDCA a pralką będziemy mieli okazję porozmawiać także podczas qualiTY 2024, czyli dokładnie za miesiąc na Górnym Śląsku, kiedy wesprze nas w tym, szczególnie w panelu Patologia musi być, wesprze nas w tym, drodzy Państwo, Maciej Stuhr. I tutaj już się pojawi pierwszy uśmiech, ale drugi uśmiech pojawia się dzisiaj w serii Dwa równe skoki. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście, to taka ciekawostka przyrodnicza, że w modelu, który jest na stronie 7 normy ISO 9001 i jej polskiego wydania, pojawił się mały babolek. Mianowicie w cyklu PDCA, a konkretnie w kroku związanym z wykonaniem, wpisano, że ten krok obejmuje parcie. Wparcie, a nie wsparcie. Dlaczego o tym mówię? Nie tylko dlatego, że to jest literówka, która z nami jest od 9 lat w polskim wydaniu normy jakościowej, ale mówię, drodzy Państwo, także dlatego, żeby wzbudzić Państwa czujność, mimo tego, że jesteśmy w trakcie długiego majowego weekendu i wielu z nas odpoczywa. Mówię o tym, żeby wzbudzić Państwa czujność co do tego, że kiedy reagujemy zasobami na niepewność, na ryzyka, na rezultaty, które chcemy uzyskać, to zasobami z tej tkanki miękkiej, którą jest człowiek, i tkanki twardej, którą jest nasza infrastruktura, nasze rozwiązania dokumentacyjne, transfery danych, etc., etc., to pamiętajcie Państwo o jakże ważnej rzeczy. To są elementy, które mają wesprzeć finalny rezultat. To są elementy, które mają doprowadzić do tego, że z pralki wyciągniemy czyste rzeczy, czystą odzież, w której nadal będziemy czuli się wygodnie, komfortowo, która będzie przyjemnie pachnieć i która nie będzie naznaczona brudem, niezgodnością czy patologią. Jeżeli wpieramy rozwiązania systemowe, jeżeli wykorzystujemy tutaj tylko i wyłącznie ruchy siłowe albo przede wszystkim ruchy siłowe, to nasze systemy zarządzania nie będą kołem zamachowym, które pozwala na lepsze rezultaty systemowo-biznesowe, ale niestety staną się pętlą na szyi. Tego absolutnie nikomu z nas nie życzę, a życząc dobrego miesiąca maja, pozwólcie, że skorzystam z dobrodziejstwa jego nazwy i na koniec dzisiejszego spotkania powiem dwa zdania. Trzymajcie się, rozwijajcie się, rozkwitajcie kompetencyjnie, świadomościowo, systemowo, biznesowo. Stawajcie się coraz lepsi. Kręćcie tym kołem tak, żeby to nie był zamach na wasze systemy i na was samych, ale żeby to było koło, które rozruszone, rozkręcone, daje możliwość osiągania coraz to lepszych, coraz to nie tylko skuteczniejszych, ale przydatnych i bardziej adekwatnych dla Państwa i dla Państwa partnerów biznesowych rezultatów. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam 5 czerwca, to podwójne zaproszenie, 5 czerwca online 2równeskoki, od 5 czerwca na Górnym Śląsku tegoroczne sympozjum qualiTY 2024.